Witajcie kochani, przed nami nowy rok i bardzo dużo tytułów, które przygotowaliśmy dla Was, ale jednym z, który jeszcze wyszedł w grudniu, choć w styczniu o nim mówimy. W grudniu odbyła się premiera tej właśnie książki, Córka Króla, w Kaliszu, bo stąd pochodzi autorka. Nieczęsto zdarza się polska autorka, natomiast była premiera tej książki, była zrobiona z wielką pompą, ale myślę, że warto było, dlatego że treść tej książki myślę, że spodoba się bardzo wielu, przede wszystkim kobietom oczywiście, choć myślę, że i mężczyźni znajdą coś dla siebie. Jest to historia, która jest opowiedziana w formie wywiadu, bardzo trudna historia i myślę, że bardzo dużo osób odnajdzie siebie w tym, odnajdzie swoje problemy, swoje ciężary życia, swoją przeszłość. Natomiast co jest najważniejsze, że jest rozwiązanie, jest tutaj pokazane, że obojętnie co przeszedłeś w życiu, cokolwiek co cię spotkało, a mogły to być naprawdę najcięższe momenty, takie, o których myślisz, że nikomu byś nie życzyła tego, żeby wydarzyło się to w życiu kogokolwiek, którejkolwiek kobiety, to myślę, że odnajdziesz w tym nadzieję, odnajdziesz w tym osobę, która przez walkę, przez modlitwę, przez przebywanie z Bogiem i z ludźmi, którzy wierzą, odnalazła siebie, odnalazła tożsamość i przede wszystkim odnalazła to, że jest córką króla. Pomimo różnych potyczek po drodze, dalej może się tak nazywać i dążyć do tego, aby właśnie żyć tożsamością Chrystusa, a nie tożsamością tego, co wyznaczyły Ci okoliczności Twojego życia. Bardzo polecam tą historię. Polecam, bo znam i osobiście autorkę i znam treść. Także zachęcam każdą kobietę, ale i mężczyznę, który będzie chciał dowiedzieć się czegoś po prostu bardzo ciekawego i o sobie, i o kobietach być może.